Bardzo często zdarza się, że polscy eksperci piłkarscy i kibice spolszczają wiele nazwisk piłkarzy, których prawidłowa wymowa w oryginalnym języku stanowiłaby problem lub zakrawałaby o śmieszność. Przykładem niech posłuży Cristiano Ronaldo czy Ole Gunnar Solskjaer, których w teorii powinniśmy wymawiać jako Cristiano Ronaldo oraz Ole Gunnar Solskjaer. Gorzej, jeśli do nazw klubów dodawane są nazwy miast, z których owe kluby pochodzą. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się, które nazwy europejskich drużyn często wymawiane są nienależycie i to nie ze względu na akcent czy wymowę. Zaczynamy od Londynu. Pierwszym z klubów jest Chelsea, która przez wielu do niedawna nazywana była Chelsea Londyn. Drugi człon tej nazwy nie wziął się oczywiście z przypadku, bowiem właśnie w tym mieście, jak w każdym innym przypadku, znajduje się siedziba The Blues. Londyński klub został założony w 1905 roku pod nazwą Chelsea Football Club, a na stronie klubu można nawet znaleźć program meczowy z tego roku, gdzie słowo Londyn w nazwie klubu nie występuje. Bliźniaczy przypadek dotyczy kanonierów. Nazwa Arsenal Londyn weszła do polskiego mainstreamu tak mocno, że nawet w mediach osoby niezbyt związane z piłką nożną wielokrotnie przekręcały nazwę tego klubu.
W Arsenal Londyn, czyli to jest miejscowość Londyn. I bym.
Wchodząc na oficjalną stronę Arsenalu można znaleźć dane kontaktowe, które jasno wskazują, że słowo Londyn nie widnieje w nazwie tego klubu. Ile razy w życiu słyszeliście klub o nazwie Lazio Rzym? Ja wielokrotnie, mimo że pełna nazwa klubu to Società Sportiva Lazio. Klub pochodzący ze stolicy Włoch w profilu klubu, tak jak wcześniej wspomniane londyńskie ekipy, nie zawiera nazwy miasta, a jedynie SS Lazio SPA. Innym włoskim przykładem jest Juventus, przez niektórych nazywany Juventusem Turyn. Pierwszy człon klubu oznacza młodzież, jednak odniesienia do miasta w pełnej nazwie klubu trudno szukać. Zarówno w historii klubu na stronie Mistrza Włoch, jak i w stopce na tej witrynie widzimy jasno i wyraźnie Juventus Football Club SPA. Ostatni włoski klub, nad którym się chwilę pochylimy, jest Sampdoria Genua, która jest jednak nazwą błędną. Pierwszy człon nazwy klubu powstał po złączeniu dwóch innych drużyn, jednak nazwy miasta w nazwie klubu nie znajdziemy. Pełna nazwa zespołu, w którym gra obecnie dwóch Polaków, to Unione Calcio Sampdoria. Być może taki stan rzeczy podyktowany jest tym, że największym rywalem klubu jest Genoa CFC, a Sampdoria nie chce być z odwiecznym przeciwnikiem kojarzona. Z Włoch przenosimy się do Hiszpanii, gdzie gra Real Betis Balompié i jak możecie usłyszeć, w nazwie tego klubu nie ma odniesienia do nazwy miasta, z którego klub pochodzi. Sytuacja jest bliźniaczo podobna do sytuacji z Genui, o której przed chwilą wspominaliśmy. Na stronie andaluzyjskiego klubu w zakładce Historia naturalnie nie znajdziemy słowa Sevilla obok nazwy Realu Betis Balompié. Pozostajemy na Półwyspie Iberyjskim, jednak przenosimy się do Portugalii. W stolicy tego kraju są dwa popularne kluby, Benfica i Sporting, jednak to nazwa tego drugiego jest najczęściej przekręcana przez polskich, ale także europejskich kibiców. Pełna nazwa byłego klubu Cristiano Ronaldo brzmi Sporting Club de Portugal, dlatego używanie wersji Sporting Lizbona jest błędem. Osobiście znam portugalskiego kibica Benfiki, w rozmowie z którym byłem wielokrotnie poprawiany za używanie angielskiej wersji Sporting Lisboa. I mimo że znajomy był fanem największego rywala Sportingu, nie ukrywał irytacji z powodu używania przeze mnie nieprawidłowej nazwy zespołu.
Kończymy polskim akcentem i Cracovią, która przez wielu nazywana jest Cracovią Kraków. Samo słowo Cracovia oznacza nazwę miasta, z którego najstarszy wciąż istniejący polski klub piłkarski pochodzi. Zwrotu Cracovia Kraków nie znajdziemy na stronie internetowej krakowskiego klubu, co powinno być wystarczająco przekonujące w zaprzestaniu używania tego błędnego sformułowania. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku. Dajcie znać, czy do tej pory używaliście któregoś z niepoprawnych zwrotów, a także pamiętajcie o subskrypcji tego kanału.